Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
W tym roku zgłoszono kilka wycofań, takich jak ta związana z Ford Explorer i jego osłonami relingów dachowych lub Subaru i jego awariami zawieszenia, co również przypomniało nam o incydencie z poduszką powietrzną Takata. Masowe wycofania są powszechne i oferują bezpłatne naprawy tym, którzy mają pojazdy z usterkami zagrażającymi życiu kierowcy, pasażerów lub innych osób na drodze. Często decyzja ta jest egzekwowana przez National Highway Traffic Safety Administration, N H T S A, która jest odpowiedzialna za otrzymywanie takich skarg od klientów, jak to ostatnio miało miejsce w przypadku Hondy Accord. Gdy liczby są naprawdę alarmujące, N H T S A podejmuje dochodzenie w celu potwierdzenia usterki i na podstawie wyników nakazuje masowe wycofanie z rynku. Kiedy tak się dzieje, marka wysyła powiadomienie o wycofaniu produktu z rynku do wszystkich dotkniętych klientów, aby rozpocząć proces naprawy, ale wiele osób nigdy nawet o tym nie słyszy, tracąc cenną okazję do rozwiązania problemu. Jeśli więc w Twoim pojeździe wystąpiła usterka i nie otrzymałeś powiadomienia o wycofaniu pojazdu z rynku, możesz dowiedzieć się, czy Twój pojazd wymaga wycofania z rynku, wykonując poniższe czynności. Znajdź swój kod V I N. Jest to numer seryjny, który zwykle znajduje się na różnych częściach pojazdu, w zależności od marki i modelu. W wielu samochodach jest on wydrukowany na desce rozdzielczej, między przednią szybą a kierownicą. Składa się on z kilku cyfr, w sumie siedemnaście, i jest również często drukowany na dokumentach związanych z samochodem, takich jak tytuł własności lub rejestracja. dwa. Wejdź na oficjalną stronę N H T S A i wprowadź numer, który znalazłeś w oknie dialogowym zapytania o wycofanie. Strona ta zawiera wszystkie informacje związane z tego typu procesem, ponieważ rząd federalny ściśle współpracuje z producentami, aby zapewnić przestrzeganie procedury. Jeśli zapytanie nie przyniesie żadnych rezultatów, pojazd nie będzie podlegał masowemu wycofaniu z rynku. trzy. Jeśli zapytanie przyniesie wynik, należy skontaktować się z autoryzowanym dealerem. Należy pamiętać, że wycofanie może dotyczyć bardzo drobnych usterek, ale także bardzo niebezpiecznych usterek, dlatego ważne jest, aby to zrobić, jeśli Twój pojazd odniesie sukces. Przypomnienia są bezpłatne dla właścicieli pojazdów. Wystarczy odwiedzić autoryzowanego przedstawiciela w dniu wyznaczonym na wizytę, aby uniknąć niefortunnych okoliczności.